Dzień dobry, witajcie na kanale Samochody Graczyka w dzisiejszym bardzo krótkim odcinku, ale z bardzo ciekawym wozem. Odcinek jest nagrywany mocno spontanicznie, nie posiadam mikroportów ani uchwytu do telefonu, ale zobaczcie małego potwora. Samochód niepozorny, ale robi coś niesamowitego. Wszystko o tym wozie mówi ten napis. Jest to samochód, w którym należy zapiąć pasy bezpieczeństwa. Dodatkowe wskaźniki, takie bajery.
Tak, ładowanie, temperatura oleju i ciśnienie oleju.
Klimatyzacja. Audi z 87 roku. Taki wręcz ascetyczny, ale jest to tak niepozorny samochód, a sprawia... No, nie będziemy go męczyć na jedynce, więc wrzucimy dwójkę. Przejedzie, bo graczyk się boi, że nie ogarnie, a on robi tak. Moc jest wszystka. Ten samochód po prostu sprawia, że krajobraz się zmienia. Jeżeli można o samochodzie powiedzieć, że petarda, to Audi to jest właśnie petarda. Nie spodziewałem się, że stary samochód może tak... Tu jest niecenzuralne słowo, ale tak. Piekielnie szybki wóz. Chodź zobaczymy, co tam jest pod maską. I te dźwięki, które on wydaje.
Bum.
O, ła. To robi pff, to wiem.
Tak, tak. A to jest 5 cylindrów w rzędzie.
A to robi brrrr. 2.2 turbo generuje moc jedynie
No to nie jest seria, bo jest troszeczkę poprzerabiany, także tutaj mamy około 500 koni.
500 konia. Auto trochę przerywa. Świece chyba się zalały, albo przylały, albo przepaliły, albo tak.
Tak. Przepaliłem. Przepaliłeś świecę.
Ja to się chyba cieszę, że te świece, bo nie no, to po prostu jaką to ma moc, wszystko.
Tak, tak.
To jest coś niesamowitego. Ale to jest oryginalny silnik z tego samochodu?
Nie, to jest z modelu późniejszego.
No, może być. Jak nie przepadam za Audi, to chyba to zrobiło na mnie wrażenie, że jeszcze mi się ręce trzęsą. Fajna rzecz. Także polecam. Audi 2.2 Turbo 500 koni. I tym optymistycznym akcentem kończę dziś. Dziękuję. Nara.